Gdzie Suren? No, plan jest taki, że bijamy 7-5, popatrzymy, co jest w grocie i tu już więcej nie gram. Bo niestety, ale za mało czasu poświęciłem na ten serwer, a przez mundial i remont, no nie miałem kiedy. O co chodzi, moi drodzy? Nie ma banów dzisiaj. Mam dobry dzień, więc uznajcie to prezent na Mikołaja. Dzisiaj dostają ode mnie wszyscy unbana. Bez wyjątku. No, dwie osoby nie dostaną unbana, jak przyjdą, to dostaną bana, więc w sumie prawie wszyscy dostaną unbana. Niech będzie. Czujcie moją kurwa łaskę. Więc no powiem wam szczerze, no ja już przestaję betować. Powiem wam, żeby nie było, jestem na plusie, ale za dużo czasu mi to zajmuje. W sensie bardziej się stresuję przez to, zamiast... Ja tego powinienem obstawiać jak Polska gra i nic więcej. Dlatego ja dzisiaj nie puściłem tego kuponu. Więc ja to pierdolę, nie? Patrzę, co by se stosować, kurwa. Wiecie co? Te buty se stosuję w sumie, no bo... Co mam innego stosować? Jeszcze mam na ogień. Buty mam plus 9, zawsze mogę je potem selnąć albo coś. Trzy bonusy tylko. No trudno, no. O. No i git w sumie. Ale... Może będzie półtorej albo kryt. Kryt omdlenie. No i dobrze, że wszystko zmiksowałem, zostawiłem najchujowsze. Wartość butów podskoczyła o 5%. Wbijamy ostatni level. Widzowie, daj mi atak, żeby było szybciej. To jest życie. Aha, to daj też w sumie. Myślałem, że obronę tu mam, ale obrony tu nie mam. Dobra, wbijamy ostatni level. To jest ostatnie, no to nawet więcej niż level. Dużo rzeczy pamiętam. Pamiętam w RPA, byłem na wakacjach w Chorwacji, ani razu na plaży nie było ciepło. Tam było ponad 30 stopni. Kurwa, tak ciepło było, że wychodziłem i łeb bolał, nie? Ja mówię mamie, ja nie chcę jechać do Chorwacji, bo nienawidzę, kurwa, takich miejsc. Ona oczywiście jak to mama, albo pojedziesz, albo wpierdol. Mówię, dobra, nie? I cały, kurwa, tydzień przesiedziałem w hotelu. Nigdzie nie wychodziłem, kompletnie, nie? I oglądałem Mistrzostwa Świata. Każdy mecz, jaki leciał, oglądałem. Zanudziłem się, kurwa, na śmierć. Mówiłem, nie chcę, kurwa, jechać. Ale, kurwa, takie są kobiety, nie? Nie chcesz czegoś, cię zmuszą, dalej ci to nie podoba, ale, kurwa, jest spoko, nie? 7-5 wbijam. Pochodzimy po grocie, pozbieramy trochę złomu, zobaczymy, czy da się tam zarabiać i ja kończę. Nie ma to przyszłości ten serwer. Po pierwsze, zajebiście mało ludzi gra, rynek nie istnieje i mówię o serwerze tureckim, że ten wschodni to już w ogóle, kurwa, kisi ogóra i zdycha. A po drugie, no jednak trzeba surę rozwijać, nie? Jest sura, handlarz, na handlarzu nie byłem, zaraz wejdę, zobaczę, czy perły mi zeszły. Jestem winny swojemu handlarzowi parędziesiąt won, muszę je odrobić, kurwa mać, bo żeśmy ulepszali ostrze.
Czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca.
Shake ci dupę obrabia. No to tak samo Blackmaster. Tylko wiesz, co jest lepsze, ja im proponowałem unbana i proponowałem im, żeby zaczęli być normalni. Tylko za każdym razem, jak dawałem im szansę, oni kurwa dalej im odpierdalało.
Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas.
Rozumiesz? To jest ten problem. Ja nie jestem taki, że nie daję szansy, ja rozumiem, no ktoś ma zły dzień, nie wiem, stary do wanny nie wszedł, albo kurwa właśnie wszedł i boli dupsko i trzeba się gdzieś wyżyć w necie.
Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas.
Ja to jeszcze rozumiem, ale kurwa, ile można prosić?
Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz.
No ja pierdolę, no nie obraziłem się na ciebie. Mówiłem ci wielokrotnie, przestań mówić o kupie. Nie chcemy tego słuchać. Jak masz taki fetysz, załóż sobie grupę na Discordzie, gadaj tam. Co zrobiłeś? Przez ostatnie 3 dni, ja wam powiem. Ja się z nim umówiłem, w niedzielę pamiętam to, że od poniedziałku, że same gadać o kupie. Wysłałem 7 nut z Gracjanem o kupie i jeszcze parę innych. Nie pamiętam, ale minimum 7, gdzieś tam zakładam, bo całą playlistę gdzieś tam puścił. Zrobiłeś mema z grafiką i reklamą, że wpierdalam gówno z moim zdjęciem. Zapytałeś na streamie, czy mój stary wyliza mi roba po sraniu. I coś jeszcze powiedziałeś. No to kurwa. No sorry, no ale... Ja nie, no nie, no, to po prostu powinieneś się leczyć, kurwa, po prostu. No taka jest prawda. Nie chcę twoich przeprosin, mam dosyć po prostu. Tyle. Nie chcę ani twojej kasy, ani przeprosin. Nie da się ciebie zmienić, więc niestety, ale musimy się pożegnać. Taka jest prawda. Więc Luxon, widziałem, tu jest, zbanuj Shake'a. A jak nie zbanujesz Shake'a, ja ci dam bana. Niestety, dawałem ci tyle szans. Nie wiem, ile można, ja się poddaję. Może kiedyś ci wybaczę, jak ci przejdzie, ale patrząc na to, że robisz ciągle to samo, to tak nigdy nie będzie. Dobra, kurwa, moi drodzy. Walka o Gmoda. O Gmoda i 10 tysięcy SM. Nie, żeby było lepiej, żeby było lepiej. Walka o kubek, kurwa. Mam kubek, mam dużo połysków, nie schodzą mi, nie wiem, czemu ludzie nie lubią. Mimo że połyski są fajne, nie no, 8 kubków mi zostało. A sprzedałem tego 40, więc w sumie, ale ma to by najwięcej zeszło. Walka, kurwa, o kubek. Więc zrobimy tak. Każdy stanie po dwie gry. Łukasz, zaraz sobie też dam tą grę. I ten, co ma najwięcej punktów po tych dwóch grach, daje mi dane i wysyłamy kubek. Wejście 10 zł. Tak, żeby nie było no-name'ów. A no-name'y nie płacą, kurwa, bo są biedne. Dobra, no to jedziemy. Pan Kanciano, jedziesz pierwszy. Dwie gry. Potem zapisujemy i zrobimy tak, że nie będę wszystkich ników zapisywał, tylko będę zapisywał tego, co najwięcej zdobył punktów. No kurwa, jak można nie umieć grać w okeje? Ja pierdolę, czy to jest coś skomplikowanego w tym?
No ale dobrze ugrałem. 200 punktów, jak na to jak gra, no to powiem wam szczerze, sukces kurwa Tuska. 210 punktów, Kanciano. Teraz ci się uda, wierzę w to. Kanciano, kurwa! Jedziesz tam! <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Bo zaraz budę otworzę, kurwa. <laughs> Kanciano, a czemu? Wyjaśnij tylko swoją decyzję. Jak do tego doszedłeś? Czemu szóstkę, kurwa? Czemu, kurwa, szóstkę? Wyjaśnij tylko decyzję swoją. Tylko to chcę wiedzieć, nie? Czemu szóstka akurat? Nie wiem. Czemu nie piątkę, nie siódemkę, nie ósemkę, kurwa, no. Czemu szóstka akurat? Dobra, brawo, Kanciano. Uuu, drugi raz się liczy. Ja nie klikam. No jest git, nie? Ma 550 punktów. Dobra, jedziesz tam. Patrzcie, jak kurwa Łukasz to robi. Tabelkę dam po prawej stronie. 200 punktów. A muszę to powiedzieć, te skrzynie jebane. Jajo Razadora. Uuuu, kurwa. Tu damy Kanciano. O, patrzcie, wykluj. I jaki się pojawił? 3 skillowy, uuu, nawet duże procenty. Uuu, kurwa. Nie, Razador chyba jest 3 skillowy zawsze, czy nie? Dobra, panie Łukasz, jedziesz, druga gra. O, 210, czyli masz w sumie 410. Dobra, dany THC. A you there? Tu damy bez moda. Bez moda, o. 360 punktów, no nieźle. No i co? Jest tu coś? Nie. 260 punktów. Czy THC będzie na prowadzeniu, proszę państwa? Będzie. 620. Nie gryź mnie, piesku. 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 Ej. A nie. Co ty mnie... Daj, daj. Dawaj. I co mam teraz ci zrobić? Hmm? No zobacz, co to masz. To jest białko.
Ma jąder rozwiniętych, to jak ma dymać? 4, 5, 3. 4, 5, 4. 380. To nieźle. Jak na to, jak chujowo grałeś, to całkiem nieźle. No kurwa. Sam napisałeś pierwsza, teraz zmieniasz, jak kliknąłem. Ty najpierw kurwa się zastanów, napisz, a nie piszesz drugie, jak ja już zmieniam. Napierdol. <laughs> Ach kurwa. Jak to mamy powiedzieć, jak nie ma więcej kart? 190 punktów. Panie Łukasz, czy kurwa nie pisz w trakcie, jak mi już każesz coś zrobić. I pan Wolf, czy pan Wolf jest teraz na wizji, czy nie? No 330 punktów, dobrze poszło, dobrze. O. No i masz 200 punktów. Tu jest coś? Nie. No nic, Wolf, masz 200 punktów. Tak? Ale to ja mogę wybrać? Dobra, Wolf, to ja wybieram. Wybieram siebie, bo ja cię oglądam, co piszesz, i wybieram mojego psa. Git, nie? Bo też ogląda. Dobra, hejter Cebulak. Hejtuję, kurwa, zobaczymy. Hejter Cebulak, a jak będziesz zamykał, masz bana, nie? Od razu ci mówię. Bo się śmiejesz z ludzi, pierdolisz głupoty, a sam nie lepszy, kurwa. Będziesz zamykał, masz bana, kurwa. Hejter Cebulak. Jedziemy. Chuj mnie to obchodzi. Jedziesz, kurwa. Trzy ósemki jedziesz, czy kolor? Panie, czemu tu gryziesz, co? No daj łapkę. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Łapę daj. Daj łapę. Dziękuję. Dobry pies. Level. Brawo, tym chujowym EQ. Dobra, nie mogę łapy zmienić. Ej! Przestań. Czemu mnie gryziesz to? Kurwa, ale ci dzisiaj odpierdala. 270 punktów. To nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Masz szansę nie zamykać. 250, nie zamykasz. Ale kurwa, wiesz co? Nawet nie hejtuj nikogo, nie? 520 punktów pod Wolfem. Pan ST teraz gra. Tyt jak chuj.
3, 4, 5. Mi. 370 punktów, kurwa, pan ST. Uuuu. Oh yeah, oh yeah. No kurwa, hejter CB, znaczy pan ST. Jak będę musiał tobie kubek wysyłać, to kurwa pierdolę to, nie? 390. No będziesz miał 760, dobrze powiecie? Czemu mam mu wysyłać? Nie ma tyle zgłoszeń. Ja mam ile zgłoszeń musi być, zaraz ci powiem. O, magiczny kamień, kurwa! Uuuu, kurwa, wow! A to do handlu jest? Czyli zgłoszeń 7, 17 zgłoszeń. 10 zgłoszeń jeszcze. 22. Nie mogę się odpalić o 19, bo nie zdążę do domu dojść. To po pierwsze, będę gdzieś koło 20, potem szwagier do mnie przychodzi się wykąpać, a potem wiecie. Ale za to Jakub będzie bardziej uśmiechnięty, kurwa, po 22. Tak wam mogę powiedzieć. <laughs> Nie, bo oni robią remont łazienki, a ja mieszkam najbliżej ich. Czemu dętka? Przecież codziennie piłem i codziennie streamowałem. Dlaczego nagle miałem być dętką? Nie rozumiem. Dobra, to sprzedamy złom. Ja się wycofuję. Czy spadam? A przyjdzie, to jak przyjdzie, to idziemy do groty. Git pomysł, kurwa. Jeszcze jutro przyjdzie Grażyna z gazowni. Sprawdzić, czy mam przecieki. Bo gdzieś tam obok w bloku robiła firma nowe rury. U nas tak samo robiła i tam jakieś przecieki były, to teraz sprawdzają wszystko, nie? Więc jutro kurwa na 8. Ja pierdolę. Super godziny sobie wybierają. Ale nie piłem od 3 dni. To jak codziennie piję? Ja niby codziennie piję. Panie, panie, co ty pierdolisz? No, widzisz? I potrafię. Jakiś challenge? Nie wiem. Może zrobimy w następnym tygodniu tak jak z Likanem, czyli koło z Likanem. Podobało mi się to koło, gdzie ciągle się wypierdali mi broń? Takie koło będzie. Takie tanie za dyszkę i będę chciał 30 level Likanem zrobić. Czyli mam nadzieję, że mi się uda tym razem. Tamte koło było przechuj ninja, ale zobaczymy. Dobra, widzowie, więc mówię, przechodzimy, gramy dalej w okeje, bo chcę kubek wysłać komuś. Potem idziemy do groty i coś tam porobimy, ale to już po 22 odpalę się.